Dziś w naszym materiale po raz kolejny o doborze, właściwym doborze butów narciarskich. Cześć, tu Tomek Kurdziel na kanale N T N Snow and More. Po raz kolejny, po raz chyba już piąty, będziemy dzisiaj rozmawiali o właściwym dobieraniu butów narciarskich. No jest to prawdopodobnie najbardziej e, powszechne pytanie, które przejawia się we wszystkich naszych komentarzach pod różnymi filmami, nawet pod filmami nie dotyczącymi butów narciarskich. Zawsze znajdujemy jakieś pytanie pod tytułem: Panie Tomku, Panie Michale, jak mam dobrać buty narciarskie? Więc mam w tym sezonie do powiedzenia coś zupełnie nowego i coś być może o czym jeszcze do tej pory nie wiedzieliście, bo w Polsce jest to stosunkowo mało popularne, ale zaczyna być dość popularne na zachodzie Europy, w krajach alpejskich. Otóż jak podróżujecie po świecie, jeżdżąc na narty, to czasami jesteście w jakiejś małej górskiej miejscowości, gdzie jest sklep sportowy, który na wystawie nie ma prawie żadnych butów narciarskich. Ma jeden albo dwa modele i często jest to sytuacja taka, że zastanawiacie się, co no, sprzedają tylko jeden albo dwa modele butów. Nie, nie ma żadnego wyboru, nie możemy pokazać palcem, ja bym chciał czerwone, a ja bym chciał niebieskie, a ja bym chciała zielone, bo pasuje mi to do kombinezonu. Otóż nie. Nowy trend jest taki, że to nie my wybieramy sobie buty narciarskie, tylko za nas wybiera je człowiek, który jest do tego przeszkolony, czyli bootfitter. Wchodzimy do takiego sklepu i zwykle po kilku minutach rozmowy wiemy już, o tym też zresztą mówiliśmy, że mamy do czynienia z kimś niezwykle kompetentnym. Jeżeli taka kompetentna osoba obejrzy nasze stopy, wysłucha naszego prawdziwego opowiadania na temat naszych e, zdolności do poruszania się po ośnieżonych trasach i stokach, jeżeli powiemy takiej osobie, ile dni na nartach jeździmy, czego od butów narciarskich oczekujemy, jakie mamy narty, tak żeby te buty również pasowały do sprzętu, na którym jeździmy, czy jeździmy więcej poza trasami, czy jeździmy w sposób sportowy, czy jeździmy raczej po przygotowanych, czy tylko wyłącznie po przygotowanych trasach i w sposób rekreacyjny, to taki bootfitter jest w stanie dobrać nam odpowiedni model, szerokość tego modelu oraz sztywność tego modelu znacznie lepiej niż większość narciarzy jest to w stanie zrobić sama. Niestety zła wiadomość prawdopodobnie w większości przypadków dla pań. Otóż bootfitter zapewne nie będzie zwracał uwagi na kolor. Więc e, może się okazać, że do, e, nie wiem, pomarańczowego kombinezonu dobierze na przykład czerwone buty, bo e, kolor nie będzie dla niego istotny, no i wtedy może się okazać, że to wszystko razem ze sobą kolorystycznie nie będzie pasowało, ale mówię wam, lepiej jest pójść tą drogą i dać sobie dobrać buty w sposób właściwy, niż zwracać uwagę na kolor albo model, który ma kolega. Taki dobór butów przez wykwalifikowanego bootfittera ma jeszcze jedną zaletę. Otóż to on bierze odpowiedzialność za to, że nam w tych butach będzie się dobrze jeździło, będzie nam wygodnie.
Oczywiście anegdota, oczywiście anegdota z naszego własnego podwórka, czyli sklepów, w których pracowałem w Szwajcarii. Otóż często przychodzili klienci i mówili, że oni wiedzą, jak dobrać buty i oni by chcieli e, takie czy inne. Nasz bootfitter, e, słynny bootfitter Andy, e, w takim e, układzie mówił tak: albo nie biorę za to żadnej odpowiedzialności, to znaczy daję panu buty w pudełku i do widzenia, nie robię z nimi nic i nigdy z nimi nic nie zrobię, nie będzie żadnego frezowania, wygrzewania, do, robię, dorabiania dodatkowych wkładek. Po prostu bierze pan buty w pudełku i idzie pan sobie do domu albo na narty i robi z tymi butami co pan chce. Oczywiście możliwe, że była to również pani. Albo robimy komplet, to znaczy ja oceniam stopę, jej szerokość, długość, możliwe problemy, wysłuchuję wywiadu, do tego dobieram buty, wykonuję wkładkę i za wszystko biorę odpowiedzialność. I robię to tak długo, powtarzam ewentualne e, jakieś rzeczy, które mogą wyjść podczas użytkowania, to znaczy, że buty gdzieś punktowo uciskają i tak dalej, i tak dalej. Tak długo pracuję nad tymi butami, aż pasują idealnie lub, uwaga, zwracam pieniądze. Ale wtedy jest to odpowiedzialność bootfittera. Ja myślę, że ten trend, który zresztą w Polsce się już pojawia, jest na pewno w Polsce, ja przynajmniej znam przynajmniej dwa sklepy, które w ten sposób, w ten sposób postępują. Ale ten trend będzie się, będzie się oczywiście również w Polsce nasilał. To znaczy będziemy mieli możliwość oddania się całkowicie w ręce człowieka, który jest wykwalifikowany, który wie, co robi, który wie, o czym mówi, który ma doświadczenie i który dopasuje nam, dla nas buty znacznie efektywniej niż my sami. Także myślę, że warto e, zaufać bootfitterowi. Myślę, że warto zaufać człowiekowi, który jest do tego przygo- przygotowany, a nie samemu trochę na ślepo wybierać, być może również kierowany e, opiniami kolegów, które nie zawsze będą odpowiednie, e, rzucać się na taki czy inny model tylko dlatego, że nam podoba się ta firma, ten kolor, albo został on polecony przez kogoś nam znajomego, znakomitego narciarza. Mam nadzieję, że ten materiał wyczerpuje temat. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Zachęcam również do naciśnięcia dzwoneczka, tak żebyście otrzymywali powiadomienia o naszych kolejnych e, produkcjach. No i jeszcze raz podkreślam, nie obawiajcie się oddać się w ręce dobrego bootfittera. Aha, ale oczywiście anegdotka, to znaczy prawdziwa historia e, ze sklepu w Lenzerheide i e, z naszym znakomitym bootfitterem, e, moim guru, jeżeli chodzi o bootfitting, bootfitting Andreasie Kölblu.
Sytuacja następująca. Święta Bożego Narodzenia, sklep pełny ludzi. Do sklepu wchodzi ojciec z synem. Syn mniej więcej trzydziestoletni, ale mówi za niego tata, bo chłopiec był widocznie zbyt nieśmiały, żeby samemu wyartykułować problem. Pod pachą trzymają buty. Buty wyglądają na nowe. Ja mam sekundę czasu, więc podchodzę do nich, pytam się, w czym leży problem. Oni mówią, proszę pana, kupiliśmy buty przez internet. Te buty są fantastyczne, wspaniałe, pasują idealnie, tylko no niestety mojego syna gniotą w przedniej części. Wy macie tam pewno taką maszynkę, za pomocą której maszynki możecie rozciągnąć te buty i one wtedy będą pasowały idealnie. Ja po sekundzie zastanowienia mówię, no dobrze panowie, to te buty są idealne czy gniotą? No nie, no one są idealne, ale trochę gniotą. No dobrze, to zacznijmy od tego, ponieważ nasi bootfitterzy, w sklepie było ich dwóch, e, są obecnie obaj zajęci, to e, pozwolicie panowie, że ja zrobię wstępną analizę tego, co może być przyczyną, że te buty gniotą i nie pasują, a jednak nie są idealne. Wyciągam wkłady z butów, proszę młodzieńca o to, żeby włożył pustą stopę do, e, swoją stopę do pustej skorupy. Patrzę za e, piętę, e, jest tam no, dużo, za dużo miejsca, powiedzmy trzy albo cztery centymetry luzu. Ja mówię, te buty są po prostu za duże, one nie pasują. Na to pan mówi, ale pan nie rozumie, ja tylko chcę o, to, żebyście wy mi te buty rozciągnęli, bo ja e, uważam, że te buty są e, idealne. Ja mówię, nie proszę pana, to pan nie rozumie. Pan nie rozumie, że pan ma źle dobrane buty, bo one są po prostu za duże. Na to przechodzi Andy, który tylko rzucił e, okiem do e, wnętrza tego buta i powiedział, te buty są za duże, ja z tym nic nie zrobię. Do widzenia państwu. I pożegnał klientów, którzy wyszli bardzo, bardzo e, niezadowoleni z naszego sklepu. Ale moim zdaniem było to postępowanie właściwe. Dlatego, że jeżeli ktoś przychodzi e, z produktem, który od początku nie ma szansy działać, no to należy powiedzieć mu to wprost, a nie próbować w jakiś sposób ratować. Myślę, że w Polsce również dojdzie do takiej sytuacji, że bootfitterzy będą w stanie, że chęć sprzedaży będzie mniejsza, sprzedaży produktu będzie mniejsza od chęci zrobienia czegoś dobrego. W końcu oni pracują na, na swoją reputację i muszą robić na, na naprawdę dobre rzeczy. I że klienci nie będą się wtrącać w dobór butów. No przecież nie idziemy do dentysty i nie mówimy, e, pse pani, ja tutaj muszę mieć lecenie kanałowe. Tylko po prostu otwieramy usta i oddajemy się całkowicie w ręce lekarki, dentystki czy dentysty, ufając bezgranicznie. Dlaczego mamy nie zrobić tego z butami narciarskimi? Czego wam życzę.